Dzisiejszy odcinek zaczynamy od takiego nomen omen lotniczego zdjęcia. To Bartoszyce, dwudziestotysięczne miasto leżące w województwie warmińsko-mazurskim. Przed wojną miasto nosiło nazwę Bartenstein, a jego niemieccy obywatele dumni byli między innymi z pewnego słynnego mieszkańca. Był nim jeden z najlepszych pilotów Luftwaffe. Dlaczego o nim mówimy? Lepiej zapnijcie pasy. Plaża w Stegnie, malowniczej miejscowości na Żuławach Wiślanych, leżącej między ujściem Wisły a Zalewem Wiślanym. piątego października dwa tysiące osiemnastego roku wydobyliśmy tu szczątki niemieckiego samolotu myśliwskiego Messerschmitt sto dziewięć w wersji G, jednej z najważniejszych maszyn wojny powietrznej. Obok Focke-Wulfa sto dziewięćdziesiąt to właśnie Messerschmitty sto dziewięć stanowiły podstawę działań myśliwskiej Luftwaffe. Latały na wszystkich frontach drugiej wojny światowej i dzięki ciągłym modyfikacjom stanowiły zagrożenie dla alianckich pilotów od początku aż do samego końca wojny. Gdy zaczynaliśmy poszukiwania, mieliśmy nadzieję na czołg. Wiecie, Tank Hunter, bez czołgu to nie odcinek. Ale szybko okazało się, że albo odkryliśmy nieznany prototyp aluminiowego pojazdu opancerzonego, albo to po prostu samolot.
Pamiętacie historię Messerschmitta sto dziewięć, którego udało nam się odnaleźć na plaży w Stegnie? Historia tego samolotu zaczęła się zupełnie inaczej, aniżeli byśmy się tego spodziewali. Chcieliśmy odnaleźć pojazd półgąsienicowy. Według lokalnych legend wiele tych pojazdów, między innymi S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden, pozostawiony był wysadzony na plaży. Około dwudziestu lat wcześniej wyciągnięto tam elementy pojazdów. Słyszeliśmy też o tym, że pozostawiony był samolot, z którego udało się pozyskać jakiś drobny element ogona.
Oczywiście historia, jakich wiele, więc y, czy dać temu wiarę, czy nie dać, nie było pewności. Załatwiliśmy pozwolenia, wzięliśmy magnetometr, sprawdzamy, duży sygnał na plaży wskazuje na elementy stalowe. Tak więc już w pierwszym momencie spodziewałem się bardziej pojazdu aniżeli samolotu. Ale ilość tych zalegających drobnych elementów stalowych była tak rozrzucona w tym, w tymże terenie, że anomalia wskazywana była znacznie większa, aniżeli oczywiście ta rzeczywista.
Mamy elementy samolotu wyraźne. Masa aluminiowych przęseł, blach, kabli. Widać okablowanie. Jest to samolot, który najprawdopodobniej, najprawdopodobniej wodował i wylądował na plaży. Skończył na plaży, doleciał do, do brzegu. Być może pilot się uratował. Jeszcze nie wiemy, co to za samolot, ale po jego odkryciu powinniśmy dowiedzieć się, z czym mamy do czynienia. Poszycie aluminiowe jest dość grube, co wskazuje na samolot większych rozmiarów. Myślę, że może to być jakiś szturmowik, bądź też Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt jako samolot, samolot szturmowo-myśliwski armii niemieckiej. Nie wiemy jeszcze, jakie jest pochodzenie, rosyjskie, amerykańskie czy niemieckie. Ale tak jak powiedziałem, poszycie blach jest dość grube, więc myślę, że jest to samolot szturmowy. Odkopujemy, wypompowujemy wodę. Jak się nam uda do jutra to wypłukać, bo my go tu na noc ogrodzimy.
Aha.
Jutro przyjeżdżamy takim sześć na sześć H D S-em, który tutaj podjedzie i tym H D S-em spróbujemy go podnieść. On nie powinien ważyć więcej jak dwie trzy tony, tak więc powinno dać radę z zwykłym dźwigiem. Pytanie, ile piasku będzie i jak nam się go uda opłukać. Jeżeli nam się nie uda tego, tego zrobić jutro, to podejrzewam, że w niedzielę nikt nam koparki nie da. I dopiero w przyszłym tygodniu się wtedy pojawimy, czyli od poniedziałku.
Dobra. Tylko mówię, za, za, zakręcie jak
Ogrodzony będzie teren, tak, oczywiście. Mamy stery wysokości. Yy, tak więc wiemy, że mamy krawędź tylną skrzydła z tej strony. Krawędź zadzierająca będzie w kierunku morza, więc samolot ustawiony był przodem do morza najprawdopodobniej, więc chyba jednak nie lądował awaryjnie. Silnik. Jednak nie, chyba silnik. Element silnika. Według mnie. Albo hydraulika od goleni. Tak, to skrzydło będzie tu. Tak i tam, nie?
Oczywiście po ściągnięciu sprzętu budowlanego, koparko-ładowarek, okazało się, że elementy, które wykopujemy, nie są stalowe, ale są aluminiowe. Te aluminiowe elementy okazały się być poszyciem samolotu Messerschmitt B F sto dziewięć. Początkowo domniemywaliśmy, że był to Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt. Oczywiście te domniemania całkiem szybko się rozwiały, jak tylko okazało się, że pozostałości silnika tegoż samolotu były pozostałościami silnika rzędowego. Akcja była bardzo wyczerpująca. Trwała od wczesnych godzin rannych do późnych godzin nocnych. Kończyliśmy niemalże o północy, ale akcja wyrywania, powiedziałbym ocalania Messerschmitta sto dziewięć z plaży, który znajdował się ponad metr poniżej poziomu wody, tak więc dosyć głęboko, z napływającymi coraz większymi falami morskimi zbliżającymi się ku brzegowi. Akcja się powiodła. Dzięki naszej oczywiście zaciętości, uporowi, yy, wsparciu lokalnych poszukiwaczy, którzy też pomagali nam w tej akcji, udało się tenże samolot wydobyć.
I tak po wielogodzinnej akcji udało nam się wyrwać morzu jego ukryty skarb, pozostałości Messerschmitta sto dziewięć. Uczucie wspaniałe, no i ciekawy artefakt. Nieczęsto zdarza się odnaleźć szczątki samolotu, które byłyby aż tak duże. Zachowały się przecież całe skrzydła. Oczywiście nie jest to stan do odbudowy, ale z rozbitych samolotów zazwyczaj zostają niewielkie kawałki spalonego aluminium. Tutaj los był, przynajmniej dla nas, trochę bardziej szczodry.
Samolot trafił do magazynu w oczekiwaniu na otwarcie muzeum. Wreszcie mogliśmy przenieść go w miejsce przyszłej ekspozycji. Teraz zastanawiamy się, jak go zaprezentować. Możecie w komentarzach wrzucać swoje pomysły. Tymczasem to nie koniec, bo oprócz tych sporej wielkości kawałków samolotu jest jeszcze historia. Próbowaliśmy dotrzeć do informacji, kto tym samolotem leciał, dlaczego i jak się rozbił. Chcieliśmy również poznać przybliżoną datę tej katastrofy. Z pomocą przyszedł nam miłośnik lotnictwa z Niemiec, pasjonat drugowojennej historii Luftwaffe. Okazało się, że nasz samolot to maszyna pierwszej grupy, czyli pierwszego dywizjonu pułku Jagdgeschwader pięćdziesiąt jeden Mölders, jednego z najlepszych pułków myśliwskich niemieckiej Luftwaffe. Ale od początku.
Zastanawialiśmy się również nad historią naszego samolotu Messerschmitta B F sto dziewięć ze stegnieńskiej plaży. Pomyślałem, że zadzwonię do mojego przyjaciela z Niemiec, który ma dostęp do archiwów między innymi Luftwaffe z okresu drugiej wojny światowej. Chwyciłem za telefon, wykręciłem numer, zadzwoniłem, odebrał i wspomniałem, że trafił nam się wrak niemieckiego samolotu z okresu drugiej wojny światowej, właśnie Messerschmitta B F sto dziewięć, jednakże nie jesteśmy w stanie odgadnąć jego historii, ani też nie wiemy, kiedy dokładnie ten samolot się rozbił, jako że nie zachowała się żadna z tabliczek znamionowych, które uległy korozji w słonej wodzie morskiej. Ciekawostką jest to, że kolega od razu powiedział: tak myślałem, że w tej sprawie do mnie zadzwonisz i powiem Ci, że przygotowałem się do tej rozmowy już kilka miesięcy wcześniej. Doszedłem, że ten wrak samolotu, którego odnaleźliście na plaży w Stegnie, znalazł się tam w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku po awarii silnika. Według y, archiwów niemieckich właśnie w pierwszej grupie y, tegoż Jagdgeschwader pięćdziesiąt jeden był notowany y, samolot, który uległ awarii, wylądował na plaży w Stegnie. Następnie z tegoż wraku zostały pozyskane elementy nadające się jeszcze do użycia w innych płatowcach. I ten samolot, jako że zbliżał się już koniec wojny, miał nie dostać się w ręce wroga w stanie, który mógłby jeszcze pozwolić na jego użytkowanie. Tak więc też odnotowano, że samolot został na miejscu po demontażu potrzebnych urządzeń zniszczony. Stąd też ja tłumaczyłbym sobie dodatkowo, że wrak samolotu w środkowej części był bardzo zniszczony. Nawet jak patrzyliśmy na tuleje cylindryczne, były one mocno pogięte.
Te mocno pogięte tuleje były dla mnie ciężkie do wytłumaczenia w momencie, gdy wydobywaliśmy te elementy, ale już jak historia złożyła się w całość, z tym wysadzeniem, z pozostawieniem elementów wraku, doszedłem do wniosku, że nic innego poza eksplozją ładunku, który mógł być w tym samolocie podłożony, nie mogło doprowadzić do tak głębokich zniszczeń tego silnika, jak również środkowej części samolotu. Pamiętajmy, że skrzydła zachowane były w dość dobrym stanie, w całości. Śmigło również wyglądało dosyć dobrze, brak było co prawda jednego płata, ale pozostałe te elementy tego śmigła nie wskazywały na głęboką korozję czy zniszczenie. A elementy środkowe płatowca, silnik, kabina były bardzo mocno zniszczone. Początkowo sądziłem, że to korozja, ale dzięki informacjom właśnie od mojego przyjaciela dowiedzieliśmy się, że samolot został wysadzony.
A zatem Messerschmitt ze Stegny to typ G czternaście, późna wersja, której produkcję rozpoczęto latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wśród drobnych części wydobytych z miejsca zalegania samolotu znaleźliśmy kawałki sklejki. Tak, to części poszycia samolotu, między innymi statecznik pionowy czy lotki były wykonywane z drewna. Ciekawy jest fakt dodatkowego łączenia sklejki nitami. To efekt niskiej jakości kleju. Zdarzało się, że słabo wykonane drewniane części rozpadały się po wystawieniu na warunki atmosferyczne. To tylko jedna z ciekawostek. Zobaczcie, tutaj na skrzydle widać również naprawę polową samolotu. Być może to efekt ostrzału artylerii przeciwlotniczej. Dziurę w poszyciu dało się, jak widać, dość łatwo naprawić. No dobrze, ale najważniejsze przed nami. Kim był pilot samolotu rozbitego w Stegnie? Luftflotte sześć, obejmująca Prusy Wschodnie, miała w swoim składzie między innymi pierwszą, trzecią i czwartą grupę Jagdgeschwader pięćdziesiąt jeden. W połowie stycznia wszystkie te grupy operowały ponad setką maszyn, jednak na początku kwietnia, gdy jedna z tych grup, a dokładniej pierwsza, została przeniesiona na lotnisko Junker-Treulhof, czyli dzisiejsze Junoszyno. Samolotów do dyspozycji w obu grupach było już tylko trzydzieści trzy. Sprawnych samolotów na poziomie około trzydziestu procent tego stanu, a zatem ostatecznie kilka. Według naszego informatora do dyspozycji grupy pierwszej około dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku był zaledwie jeden samolot. dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku samolot ten uległ awarii, tak twierdzi nasz ekspert. Wydaje się prawdopodobne, że awaria na niskiej wysokości samolotu, który wystartował z Junoszyna, doprowadziłaby pilota do lądowania na oddalonej zaledwie o kilometr plaży w Stegnie.
Jedynym operacyjnym samolotem latał wtedy dowódca pierwszej grupy. Był nim urodzony w Bartoszycach, o których wspominaliśmy na początku, major Günther Schack, jeden z największych asów Luftwaffe ze stu siedemdziesięcioma sześcioma potwierdzonymi zestrzeleniami i krzyżem rycerskim na koncie. Większość swoich zestrzeleń Schack zdobył na froncie wschodnim, gdzie jednego dnia w grudniu czterdziestego drugiego roku zestrzelił aż pięć samolotów P dwa. To właśnie on mógł pilotować ten samolot. Internet twierdzi, że Schack przeżył walkę z sowieckimi myśliwcami, a leciał sam, bez skrzydłowego. W odmętach sieci można znaleźć prawdopodobnie jego zdjęcie zrobione po wyjściu ze szpitala. Czy możliwe, że awaria silnika doprowadziła do jego zapalenia, a na niskiej wysokości pilot nie mógł skakać, posadził zatem maszynę na plaży? Czy tak wyglądała ta historia? Wskazują na to poszlaki, wśród nich zbieżna informacja z dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tego dnia pierwsza grupa J G pięćdziesiąt jeden miała tylko jeden samolot. I tego również dnia w powietrze wzbił się Günther Schack. Dziękujemy, że byliście z nami i za to, że nas wspieracie. Ogromnie wdzięczni jesteśmy naszym patronom. Dziękujemy Wam w imieniu swoim i wszystkich tych, którzy dzięki Waszej pomocy mogą oglądać kolejne przygody. Pamiętajcie, napędzamy Tank Huntera pasją, ale to Wy dokładacie do ognia. Wśród współproducentów są Filip Adam, Jakub Bakunowicz, Bartosz Baścik, Bishop Biskup, Adam Bors, Łukasz Buczko, Ela Budnik, Daniel Budzisz, Tomasz Bury, Adam Ciesielski, Tomasz Ciuruś, Radosław Depo, Dawid Fal, Paweł Fic, Jakub Goleń, Andrzej Grochola, Paweł Gruca, Radek Gutowski, Tomek Jankiewicz, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Bart Kajor, Piotr Kolarski, Łukasz Kołtonowski, Artur Kozłowski, Marek Krause, Łukasz Krysiński, Mariusz Lewandowski, Little Taj Bartosz Mazur, Wojciech Ługowski, Karol Magiera, Kamil Mańkowski, Maciek Mądrzak, Daniel Miraszewski, Marek Musiał, Krzysztof Nieszkowiecki, Oskar Pawlewicz, Paweł Poncyleusz, Krzysztof Ruszczyński, Dominik Sieracki, Sebastian Skolimowski, Stanisław Sobkowiak, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Krystian Szczęśniak, Marek Ślęczka, Marek Trębicki, Filip Urbański, Piotr Wierzbowski, Marcin Wiesiołek, Przemek Wojdas, Łukasz Zalewski, Krystian Zietek, Piotrek Zwierowicz, Krzysztof, Michał, Maciej i Jacek. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na grupę facebookową Tank Hunter Patroni. Wesprzyj nas w tworzeniu kolejnych odcinków. Zostań współproducentem programu Tank Hunter.